Dzień dobry, moi kochani, zapewne część z was pamięta te czasy, jak rage'owałem się na Fortnite'owych deathrunach. I dzisiaj właśnie do tego powrócimy. Jesteśmy na Troll Rage Deathrunnie, czyli nie dość, że będzie on ciężki momentami, to dodatkowo będziemy trollowani przez twórcę tej mapy. Okaże się, czy mam dużo IQ i będzie udawało mi się uniknąć baitów. Więc zaczynamy, a wy, jeżeli nie widzieliście, jak kiedykolwiek przechodzę deathruna, to najprawdopodobniej nie subskrybujecie tego kanału, dlatego zasubskrybujcie go koniecznie, zostawcie like, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, a tutaj twórca mapy życzy nam good luck. I te ściany się dziwnie ruszają. Tutaj, słuchajcie, trzeba sprawdzać wszystko, bo może się okazać, że przejście jest na przykład tam na dole. Tu chyba tak akurat nie jest. O, aczkolwiek musimy mega mocno uważać na to, bo tak jak mówię, jest to troll deathrun i tutaj przejście może być wszędzie. No na pewno tutaj można przeskoczyć sobie chyba normalnie, tak o, cyk. A to się ciężko przeskakuje, co jest? Ja też mega dawno w ogóle deathrunów nie przechodziłem. O, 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 o. O, fajnie. Dobra, udało mi się to zbejtować, tylko to, zanim się odrodzimy, to to wróci do swojej pierwotnej formy. Wow. Dobrze ci, Paweł, idzie, nie potrafisz przeskoczyć najzwyklejszego trapa. Coś czuję, że będę długo nagrywał ten odcinek. Dobra, udało się. Teraz tak, tu mamy odbijacz. Nie no, na razie to wszystko wydaje się takie normalne, takie o dziwo, nie trollowe, ale ja nie potrafię skakać. Strasznie słabo mi te skoki idą. Dobra, hop, hop, jesteśmy. Ej, no to powiem wam szczerze, że zazwyczaj te troll deathrany były takie, że już na samym starcie był jakiś bejcik. A tutaj póki co idziemy sobie normalnie. No to bejtowanie trapów akurat jest fajne, tego raczej nigdy się nie zapomina. Tu jest jakaś elektryczna podłoga. Nie mam pojęcia, jak się to przechodzi, pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Teraz pytanie, czy tu trzeba wyczuć ten moment, kiedy to... Nie kopię? Nie, co trzeba z tym zrobić? Nie mam pojęcia, co z tym zrobić w ogóle. Najgorsze jest to, że jeszcze przed tym trzeba bejtować 4 trapy i tracę strasznie dużo czasu na to. Dobra, a jak przeskoczę bokiem? Nie, no też nie przeskoczę bokiem. Co tu się dzieje? Jak to przejść? Może to się bejtuje normalnie, jak trapa? A, okej, bejtuje się tak. Okej, no nic, no idziemy dalej. W ogóle jestem ciekaw, ile to ma poziomów, bo szczerze mówiąc nie sprawdzałem tego. Oho! I co teraz? Mamy skoczyć normalnie do góry? Normalnie do góry tak osem mieliśmy skoczyć. Dobra, jestem w szoku, że tu póki co nic nas nie bejtowało i nie trollowało. Póki co po prostu sobie idziemy, jak na normalnym deathranie. Ej, to jest fest ciężkie, serio. O! Przejście! Tu było przejście! <laughs> Haha! Przez przypadek odkryłem trolla. Dobra, okej. Czyli teraz tak, musimy skoczyć tutaj, zrobić tak. I siema! <laughs> Haha! Dzień dobry! Tu jest strzałka jakaś na dół, ale... Oho, tu był launchpad. A po co ten launchpad? Tak sobie. Dobra, nieważne. No i to właśnie był pierwszy troll, widzowie, który my przechytrzyliśmy. Zupełnie przypadkiem, ale udało nam się. Wow, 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 wow. Dobra, okej. Jesteśmy. Teraz tak, tu trzeba zlecieć na dół.
Ja nie pamiętam, aha, dobra, już pamiętam, jak to się robiło. To się robi tak i potem się skacze. Okej, mamy to. Wow, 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 tu mnie coś chciało odbić, opona. A, nie zostałem strollowany. Czy to jest takie łatwe? Tam był checkpoint. Czemu tam był checkpoint? Czy tu trzeba zginąć, żeby w tamten checkpoint ten? Tak, trzeba zginąć i będę na tamtym checkpoincie. Proszę bardzo, czy jest checkpoint pod ścianką? Sprytne, sprytne. Poczekajcie, poczekajcie, bo coś mi tu nie gra. No właśnie, bo tu pokazuje nam, żeby tam skoczyć, ale z drugiej strony możemy odbić się tutaj, tutaj, tutaj i w sumie nie dotrzeć chyba nigdzie. Znaczy, tam ewentualnie wpaść, ale tu jest checkpoint, widzę. Spróbujmy zdobyć ten checkpoint mimo wszystko. I tu też w ogóle coś jest na dole. Poczekaj, poczekaj, bo tu jest trapik. Okej. Aha! Dobry checkpoint za ścianą. Czyli jednak, dobra. Czyli tak, czyli tu mamy kilka opcji. Możemy wejść albo tu, albo tam. Spróbujmy najpierw wejść tam. Dobra, i to chyba była ta prawidłowa opcja. Tak mi się zdaje. Teraz tak, tutaj. No właśnie, tu widzicie, coś jest pod spodem, ale to po prostu chyba jest trap. Tam raczej żadnego przejścia nie ma. Jo! Okej, przeskoczyłem. To było, widzowie, zaplanowane. Ja tak chciałem zrobić. Hop, hop. Hop. No to wydaje się aż zbyt łatwe, no ale nic, przechodzimy. Tu dostaniemy lodu. Wow! Ale nas odbiło. Ej, nie jestem w stanie od razu skoczyć. Ale jestem w stanie biec tu dalej, okej. Te ścianki u góry to jest bait. Patrzcie to, ja tu biegnę. I tutaj... Wow, wow, nie, okej, muszę przejść jednak tymi ściankami u góry, nie było tematu. Dobra, spróbujmy to zrobić tak. A nie, bo ten lód mi cały czas będzie się pojawiał. O, dobra, okej, już wiem, jak to zrobić. Hop, hop. Kurde, ale to jest ciężkie do ogarnięcia. Jest, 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 mamy to. Okej, okej. I ostatni skok. Dobra, już wiem, jak to zrobić. To nie jest takie ciężkie, jak się wydaje. Skaczemy teraz. Trzeba dobrze wymierzyć. To jest łatwiejsze, bo po prostu ja się nie skupiam.
Paweł?
Co?
Może spacja ci nie działa, bo nawalasz cały czas.
Ale to jest nowa klawiatura. Znaczy właśnie wyłączyłem Fortnite'a przez przypadek, nie? Ogólnie muszę cały ten na nowo przechodzić. A więc witam was ponownie na początku. Może ja sobie przejdę wszystko na spokojnie do tego poziomu, w którym byliśmy. I widzimy się za chwilkę. Dobra widzowie, ogólnie jestem i mam jeden granat. W sensie prawie jestem tam. Ja mogę trochę zcheatować z tym granatem, jak tak teraz patrzę. Bo ten granat mi został po tym poziomie takim, co się skakało. I wiecie co? Ja to chyba zrobię. Spróbuję to zrobić. Czyli zrobimy tak. Pójdziemy tutaj, tutaj. Postaramy się wrócić na tego trapa. O, to. Czekamy, aż nam lód zejdzie. To jest jednorazowa szansa. Dobra, lód nam zszedł, cyk. Teraz sobie to zbejtujemy. To zbejtujemy. I polecimy tutaj. <laughs> Haha, siema! Kto tutaj został strollowany? Twórca tej mapy. <laughs> Opłacało się w sumie wyłączyć tego Fortnite'a przypadkiem. Dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, teraz tak, tu mamy dwa wejścia. I nie wiem, czemu mam nieodparte wrażenie, że to będzie to tutaj.
Dobra, to chyba jednak nie będzie tutaj. Hop. No dobra. Look up. A, dobra, czy to jest jakiś bait, czy to jest takie proste? To jest proste. Coś czuję, że ten korytarz mnie zaprowadzi. How far are you gonna go? No właśnie. Coś czuję, że ten korytarz mnie zaprowadzi na ślepy zaułek. Until you realize this isn't the way. Tak myślałem właśnie. No dobrze. To gdzie jest w takim razie droga? Którejś ze ścian? Dobra, tu zginęliśmy. Skoro drogi nie ma tutaj, to droga musi być tam? Jednak? Jak ja mam tam skoczyć? Chyba że tutaj się wpada przez trapa. Nie, no nie wpada się. Nie, no tu się nie da doskoczyć. Kurde. Przejście musi być gdzie indziej. Czekajcie, jeszcze raz. Tu. A. Dobra, już widzę. Nieważne, <laughs> nie było tematu. No tutaj muszę przyznać, że zostałem zbejtowany. Nie zauważyłem tego totalnie na samym początku. Hop. Aha, mogłem się spodziewać tego. O, wow, to są dwa trapy. No tego się nie spodziewałem. Dobra, dobra, mamy to. Teraz tak, tu może być w podłodze i w ścianie. Był już tylko w ścianie. Okej, tu będzie w podłodze pewnie. A nie, nie ma trapa. I jesteśmy. Dzień dobry. Okej, tu jest jakaś deska, która mnie odbija. Tu będzie podłoga, patrzcie. Przezroczysta. Nie, dobrze, nie będzie podłogi przezroczystej. Poczekajcie sekundę. Tam jest checkpoint. O, tu są jakieś te. Co to są za przyciski? Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. A, to mi mówi chyba, które podłogi są git? Nie, nie mówi mi, które podłogi są git. Ej, nie wiem, co mam tu zrobić. A jakby po prostu skoczyć tutaj, o? Nie da się. Oho. Okej, nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem, ale jestem. Czy ja muszę wejść tu? Nie, nie muszę wejść tutaj. Muszę pewnie skoczyć tutaj. No właśnie. Hop. Cyk. Cześć, bałwan. Wow, co tu się dzieje? Czemu ja nie mogę tego bałwana postawić na ziemi? Tylko tak wysoko mi się postawił. Okej, nie wiem, dlaczego tak się wydarzyło. Mhm. I to jest ślepy zaułek. A, dobra, już widzę. No taki minimalny bejcik tutaj poleciał. Dobra, tu nie ma żadnego bejtu. Jest, jesteśmy. Bałwany z głowy. Co tym razem? Jak ja mam niby tam przejść? Dobra, wiecie co, tak się zastanawiam, jakbym miał bałwana, to mógłbym skoczyć tam do góry, a nie mam bałwana. Czy ja mogę się po tego bałwana jeszcze wrócić? W sensie, no nie po tego, ale ogólnie po te bałwany chyba mogę, nie? I to nie będzie wcale aż tak ciężkie. Nie, nie będzie. Chyba nie widzę innego rozwiązania nawet tak szczerze. I teraz tak, jak ja go tu rzucę sobie.
Aha, brawo Paweł, ale bałwan jest rzucony, to najważniejsze. Skoczymy sobie tu i tu. Dobra, jesteśmy. Cyk. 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 No i teraz tak. Albo tam, albo tu. 50-50. Nie wiem czemu, kusi mnie, żeby bardziej skoczyć tutaj. Zaryzykujmy. A, no to sobie zaryzykowałem. Jeszcze raz. Na szczęście te skoki były łatwiutkie. Dobrze, w takim razie skaczemy tutaj i... Serio? Jednak trzeba się troszkę bardziej tu skupić. Hop, hop! No przecież byłem tam, no byłem u góry! Myślałem, że jak już będę starszy, to mi przejdzie denerwowanie się na gry komputerowe. Ja mam 26 lat, a gram w Fortnite'a, w grę dla dzieci i się wkurzam. Hop. Rozbieg i skok! Jest, jesteśmy, jesteśmy. Uff, co dalej? No wygląda to na prosty poziom, nie? Że robisz tak i tak i jest. No, prosty. Dobra, jesteśmy. Cyk, cyk. Znowuż jesteśmy. I... Nie wiem, ja na najłatwiejszych skokach ginę. To jest po prostu niesamowite dla mnie. Jak mi nie idą te skoki. Patrzcie, to jest zwykły skok. A ja nie mogę go zrobić. I moja spacja, mam wrażenie, że działa z jakimś opóźnieniem. Mimo że to jest nowa klawiatura, która nigdy nie była jeszcze walona na dziurę. Dzisiaj pierwszy raz. To jest za łatwe. Coś mi tu nie gra. Coś tu pójdzie zaraz nie tak. No, znaczy oprócz tego, że spadłem. Okej. No jesteśmy. Nie no, wychodzi na to, że wszystko git. Jest tak, tutaj. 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 Na oponę niestety się nie udało, ale możemy dwa razy na tym odbijaczu się odbić, nie? Żeby być dalej. Jeszcze raz. Czyli tak, tutaj. Hop. Hop. Na tym nawet się odbijemy dwa razy. Hop. Dobra, jesteśmy teraz na krawędzi i bez problemu oponki. I jednak nie tak bez problemu. Musimy bardziej skoczyć na te oponki jeszcze na narożnik. Jest? Teraz będzie? Będzie. Okej. To nie wygląda też na ciężki poziom. Jesteśmy. O, deska! Co ja mogę teraz z nią zrobić? Nie mam pojęcia, co ja mogę z nią zrobić, chyba że ta deska jest tak dla picu. Dobra, ale poczekajcie, jakby to przeskoczyć. Okej. I spróbować zrobić tak, że kliknę E i teraz puszczę dopalacz. Aha! Mamy to! Dobra, mamy to. No dobra, tylko teraz co dalej? Jak ja mam to przeskoczyć? Spróbujmy jechać pod... Ej, albo... Aha, dobra, im dłużej to trzymasz, tym dalej podskakujesz. Ale poczekajcie, a to nie jest tak, że ja muszę tu wskoczyć? Chyba nie. Ale okej, czyli ja mogę tam dojechać do końca. Zostawić deskę profilaktycznie. A, deska pierdykła od kolców. PogChamp. Nie wiedziałem, że deska od kolców dupnie. Dobra, i skaczemy. S. Dobra, mamy. Destroy your board. A ja nie chcę niszczyć mojej deski. Czemu mam ją niszczyć? Ja nią lecę dalej.
A, no to sobie poleciałem. <laughs> O, ten poziom mnie zmęczył. To był poziom, nad którym spędziliśmy na razie najwięcej czasu. Okej. A, ja zapomniałem, że są trapy. Ja byłem pewien, że to jest checkpoint. Nie wiem czemu, zamyśliłem się. Dobra, jest checkpoincik. Tu mamy boczne trapy. Tu też mamy boczne trapy. Wow, tu mamy dwa trapy, tego się nie spodziewałem. I cyk. Dobra, bejtowanko. Wow! To jednak nie takie proste bejtowanko. Chciałem mówić, że bejtowanko jest S. Wiemy już, że pierwszy trap nas wpada. Wow! No wiemy, a znowu tam wpadliśmy. Dobra, cyk. O! A drugi trap nas wpada do checkpointu. Fajnie, fajnie, fajnie. Hop. Aha, muszę tu więcej tych zebrać, coś czuję. O, podwójny. Zapomniałem, jak to się robi. Dobra, jednak nie zapomniałem, jak to się robi, bo to było nawet proste. Co my tu mamy? Odbijacz i mamy tu checkpoint, a normalnie ktoś by leciał tam, a my polecimy, widzowie, tutaj. I Eza. Papa, useless trapy, nie zostałem zbejtowany. Okej. Wow, a tu zostałem za to zbejtowany. O, znowu zostałem zbejtowany. To ciekawe. Chociaż tam jest jakiś odbijacz, ty czekaj. Dobra, ja muszę polecieć tutaj, patrzcie to. Aha, tylko jak ja mam tam dolecieć? Takie mocno na styk to jest. O, dobra, jesteśmy. Co dalej? Znowu taki sam trik jest? O nie, znowu taki sam trik jest. Nie mów, że trzeci jeszcze jest. Kurde bele. O, jesteśmy. Okej. Jest trap! Tak podejrzewałem właśnie. No i wygląda na to, że mamy checkpoint. I tu znowuż te durne skoki. To jest coś, czego nie znoszę. Dobra, tu mi wyszło to troszkę lepiej, ale jeszcze nie do końca. Doskocz tam, błagam, doskocz. Dobra. I skaczesz, i skaczesz, i skaczesz, i skaczesz. I nie odbiłem się, nie! Błagam. Kurde! Ale to jest ciężki poziom. Nie wyłączyłem Fortnite, nie wyłączyłem Fortnite, nie wyłączyłem Fortnite, nie wyłączyłem Fortnite. Mam czarny ekran. Nie wiem, co zrobiłem, najważniejsze, że nie wyłączyłem Fortnite. Zmieniłem kolorystykę w ogóle jakoś ekranu mojego, nie wiem, czy wy to widzicie. Ten coś popsułem. Ej, bez kitu. Zmieniłem jakimś przyciskiem kolorystykę ekranu, ale mam dziwny ekran. Mam nadzieję, że was to nie dotknęło. Pyk, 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 pyk. I na to coś. I na to coś. I lecimy do góry. I dupa. I co dalej? Okej, odbiłem się. I lecę. Jest checkpoint. Dobra, ta kolorystyka to mi dobrze zrobiła, bo przynajmniej... Ej, ale mi shift nie działa, co jest? Ej, bez kitu, widzowie. Popsułem shifta. Sprint, lewy shift. Naciskam lewego shifta i mi nie sprintuje. Przecież ja tego nie przejdę. W ogóle mi myszkę odłącza i podłącza. Co się stało z moim komputerem?
Nie wiem. Nie chcę mi sprintować. Nie przeszedłem tego deatrunu. Troll deathrun mnie pokonał. To było na tyle. Subskrybujcie kanał. Widzimy się za 2 dni o 14. Więcej deatrunów nie będzie, bo się nawkurzałem. Jestem za stary na to, żeby tak się denerwować. Nie.